Cześć, witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. Dzisiaj Kasia, co ty robisz? Nie mieliśmy go namalować na różowo.
Ale jego naprawiam posernie.
Matko! Co? A tak na poważnie, dzisiaj, na dzisiejszym filmie pomalujemy sobie Gigsa na różowo. A właściwie Kasia pomaluje, bo...
Bo jestem artystką.
bo jest artystką. <laughs> Coś z kamerą?
Ale tak na mnie krzyknąłeś, że myślałam, że naprawdę coś źle zrobiła.
Nie, no to, no to tak ma wyglądać, dobra gra aktorska.
Ale on będzie śliczny, ja pierdzielę.
Daj mi tą taśmę, bo jak długo chcę przyjść.
Tak na poważnie, dziś, na dzisiejszym filmie pomalujemy sobie Gigsa i...
Mogę już?
Nie, jeszcze nie maluj. I nagramy dzisiaj reakcję ludzi na różowego Gigsa, ponieważ to będzie po prostu świetne, nie? A że akurat plastik mam już popękany po sarnie, to, to raczej mi nie będzie go szkoda. E, ale szkoda mi i tak nie będzie, ponieważ to jest kreda w sprayu, którą łatwo możemy sobie zmazać.
Nieprawda, to jest prawdziwy spray.
<laughs> Także zapraszam do oglądania, zostawiajcie łapki w górę, jeżeli wam się to podoba.
On jeszcze nie wie.
Jeżeli będzie e, tysiąc łapek w górę pod tym filmem, to nagrywamy... Nie sprayuj mi teraz! Jeżeli będzie tysiąc łapek w górę pod tym filmem, to nagrywamy e, film jak z całą ekipą, e, zgarnę kilku chłopaków i na, nagramy sobie, jak malujemy nasze motocykle na różowo i nagrywamy reakcje ludzi. Także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami i zapraszam was do oglądania. No i
A mnie czemu nie promujesz?
Instagram Kasi, wpadajcie.
No. Tylko siebie egoista promuje.
Jeszcze do taśma malarska posłuży nam do tego, aby sobie po prostu zakleić niepotrzebne miejsca, które nie chcemy malować, ponieważ nie chcę, żeby wszędzie się ta farba dostała. Nie chciałbym też pobrudzić spodni, jak będę jechał tym różowym, pięknym motocyklem. Eee, no i zaraz sobie zakryjemy parę miejsc. Ale kurde, jestem naprawdę ciekaw reakcji ludzi, kurde. Co, co to będzie? Kurde, kurde, jak ja dużo mówię słowa kurde. Prawda, Kasia?
Mhm. Whiteout, Whiteout wybił się na złotej erce, to może ty wybijesz się na różowym giksie.
A ty co już chcesz? Kto miał różowego Gigsa? Nikt nie miał różowego Gigsa. Trzymaj.
Zgapiasz od Whiteouta!
Ale nie mam na, róż na złoto. Na różowo mam.
Zgapiasz.
Zakleić, ponieważ no...
A miał pomalować mój sufit w Katowicach.
<laughs> Kiedy, kiedy,
Dobrze, że tego nie zrobił.
No.
kiedy Kasia się chwalił?
No kiedyś mówił, że maluje.
A czemu dobrze, że tego nie zrobiłem?
No patrząc po tym, jak kleisz taśmę.
No bo to możesz sobie sama kleić, jak tu ci tak wygodnie, żeby kleić ładnie. <laughs> Zobaczcie. To wszystko z tego pyłku. Ja nie mogę. Ej, co się dzieje? Ty, nie maluj mi silnika, no oszalałaś?
Ale to się samo psikło. To się nie da inaczej.
Da się. Ty tam. Ej, daj, ja też chcę pomalować.
Ja nie mogę, zobaczcie, odklejałem e, taśmę i jestem cały różowy. Kurde, no nie wiem, no na co ja się zgodziłem. <laughs> Ale ten...
Niektórzy obklejają motocykle, a my malujemy, nie?
Ale ten G S X R wygląda przekomicznie.
Różowo.
Naprawdę.
Jest piękny.
Bym się Marcel zastanowił, czy go by nie okleić na różowo.
O.
Albo...
Niebieski zmieniamy na róż.
Albo... Albo taki niebieski, taki bardzo błękitny.
No, byłby ładny.
No.
Ale...
Na niebieski, na błękitny mógłbym pomyśleć, żeby go zmienić tak naprawdę, ale na róż chyba niekoniecznie.
Nie, nie.
Różowe. Różowe ręce od pracy przy Giksie. Kasia mi teraz nie chce pokazać, co będzie z przodu. Czekam z niecierpliwością, kurde. Ale powiem wam, że trochę, trochę bawi mnie ten różowy Giks.
Mnie też, ale...
Nie wiem jak was, ale mnie bawi. Jeszcze w połączeniu z niebieskim, kurde no.
Może trzeba niebieski zamalować.
Nie, niebieskiego nie zamalujemy. Nie zamalowujemy.
Musisz sobie teraz kupić to do kamerki różowe. To, co masz teraz niebieskie.
Tak, tą klapeczkę, bo ostatnio e, polecaliście mi, żebym kupił sobie niebieską i kupiłem sobie, kupiłem, żebym założył sobie niebieską i założyłem sobie niebieską.
No nie podglądaj!
Nie podglądam, tylko się patrzę.
Nie wolno!
<laughs>
Marcel, ty patrzysz się w tamtą stronę.
On się nie umie bawić. Albo mi nie ufa.
Kasia kontroluje. Marcel.
Pilnuj go.
Ty, Marcel.
Pilnuj go!
Marcel. Marcel. Powiedziałem, w jednym kierunku się patrzysz. Kasia, masz niegrzecznego to me, tego Marcela.
No wiem.
Marcel.
Bo cię wywiozę do lasu i zakopę.
Właśnie, Kasia, jak ty już teraz tak jeździsz, to teraz ja będę jechał, czy ty?
Ja. Na różowym chcesz jechać?
Marcel.
Co ty?
No ja już nic... Ruszam tylko oczami.
No właśnie.
To nie ruszaj.
Marcel, powiem ci, czy ładnie.
Tak?
Tak, nie.
<laughs> No to tak czy nie?
<laughs> Nie no, powiem ci, czy ładnie.
Dobra, no to idź sprawdź i powiedz.
Ale...
Co mi zabraniacie się pokazywać, jak jeszcze nic nie zrobiłaś?
No bo kurde, będziesz widział, co chcę zrobić. Naleci tej kredy i będzie, o, bo tutaj mi źle pomalowałeś.
Kasia, jak ty z nimi wytrzymujesz?
No ledwo.
A jakie specyfiki pijesz? Nie wiem, melisę czy...
Tak.
Na co dzień?
Litrami. Ja na uczelnię sobie taki karnister zabieram. Dobrze, że za niedługo październik.
A ty...
Wreszcie będzie daleko ode mnie.
<laughs> Dobrze, Kasia, można chyba przystępować do malowania.
Tak. Teraz tak. <laughs> Czyli tak, zacznijmy od tych wlotów.
Jakie wloty? Nie maluj mi wlotów. Nie wolno wlotów malować.
Nie podglądaj! Bo ciebie zaraz pomaluję. Będzie różowy giks i różowy kierowca.
Ups, chyba Kasia w loty pomalowałaś.
Jakie wloty?
<laughs>
<laughs> Nie malowałem.
Typowy facet motocyklista, który się boi, jak kobieta robi cokolwiek przy motocyklu, chociażby stoi. Żebyś ty się o mnie tak bał, jak o niego.
Wow.
Jeszcze? <laughs> Jego już nosi.
Widać. Marcel.
Zostaw! Marcel, ty wszystko psujesz. Nie umiesz się bawić.
Ej, fajne. Marcel, musisz tak okleić Giksa.
Jak?
Czekaj, no poczekaj.
No.
To wszystko psuje.
<laughs> Nie, nie, nie. Marcel to Suzuki psuje.
Możesz przyjść zobaczyć, bo resztę to już widziałeś, jak sobie zakleiłeś.
Matko. O nie.
Ej, ale ładnie.
Ej, kurde. Dobra.
Ale pasuje takie, ogólnie takie pasy do Gigsa w miarę.
Ej, nie. Matko, ale reakcja ludzi to naprawdę.
Ale dobrze to wygląda, no nie?
No może mi niekoniecznie, ale Kasi to naprawdę teraz ten G S X R pasuje idealnie, zobaczcie sami. Kurde, no jest totalnym przekozakiem. Kasia, Kasia, chodź, chodź, chodź. Odwaliłaś piękną robotę.
Jak ktoś chce, to ja mogę za pięć złotych pomalować.
Zostaw.
Za pięć złotych?
Stanie się.
No plus spray niech sobie kupią.
A.
<laughs>
Ej, już była, już była pierwsza reakcja ludzi na G S X R, robili zdjęcia mu, a ja nie zdążyłem, kurczę, tego nagrać. Ale jeszcze, jeszcze nie wyjechaliśmy z parkingu, a już naprawdę są kozak reakcje ludzi. Robert, zrób parę fot. Kurde, całkiem inaczej się jeździ różowym. Szybszy, no. Jak czerwony, ale nawet bardziej. <laughs> Kasia, je...
Tak ładnie jest.
Kasia jeździła, ja jej nie nagrałem. Ja na różowym Giksie. <laughs> Ale naprawdę.
No, nieładnie.
Z daleka kozacko wygląda ten G S X R. Nie wiem, czy sobie go nie pomalować tak na niebiesko, zobaczyć, jak on by na, w niebieskim kolorze wyglądał, bo chciałbym go jakoś może okleić na niebiesko.
To ja ci go pomaluję.
<laughs> No i dawaj do nas. Do mnie. Do nas.
Ja jeszcze, ja jeszcze jedno. Ostatnie.
Dobra, żeby tylko deszcz nam nie przylał, bo nie będzie już różowego Giksa. Ale nie, byliśmy tutaj naprawdę dwie osoby już, e, jedna osoba cykała zdjęcia, a dwie osoby już podziwiały tego G S X R, które tu przychodziły. Naprawdę. Zainteresowanie jest, ciekawe jak będzie, jak wyjedziemy na miasto. Pomachajmy. Dawaj.
Na stację jedziemy?
Na stację.
Na stację. One chyba nie były zadowolone. O, Robert.
O, Robert.
Jego reakcja też nie była jakaś rewelacyjna.
Nie, no to jest po prostu cud, miód i orzeszki. O, tutaj będzie reakcja, bo idą. <laughs> Ale się patrzyły, patrzy, patrzyli. No w szoku są, no Kasia, no w szoku są. <laughs> Jedziemy w lewo. Na Złotą Górę w Częstochowie. Ej, śmiesznie by było, jakby nas na przykład policja tak zatrzymała do kontroli. Czaisz, bo zobaczyliby na przykład motocykl i zatrzymaliby nas tylko po to, żeby tam skontrolować czy coś, żeby popatrzeć na motocykl. Ale by były jaja. Kiedyś, e, kiedyś jak jeździliśmy przebrani za Mikołajów na motomikołajkach, to mnie policja do nas podjechała i tak pyta się, a co to za akcja, że sami Mikołaje po moim po mieście jeżdżą. A mówię, no orga organizujemy taką akcję Motomikołaje, byliśmy tam w domu dziecka i tym podobne. A oni, tak? O, to bardzo fajnie i w ogóle. <laughs> O, jak się dziewczyna patrzyła, czekaj. <laughs> Z tego samochodu. Zaszokowana była, no. O, jaka jej mina, dobra była. Ej. To było dobre. <laughs> Fajne? <laughs> Ej, tam jechał gościu w B M W i tak przez szybę wyglądał. <laughs> No.
Pierwszeństwo, co ludzie robią?
<laughs> Ale się patrzą. Ej, na tej kamerze trzeba zobaczyć później, jakie reakcje były ich. Zatrzymamy się na przed pasami. <laughs>
Patrz na dziecko.
No. <laughs> Ale zerkają ludzie. Zerkają, zerkają. Czekaj, czekaj, podjadę, zapytam, czy zmieścimy się razem. <laughs> O. Z- zmieścimy się razem. <laughs> Dzięki, dzięki. <laughs> Ładne? <laughs>
To wypadek miał? Te taki krasy?
Nie, dziewczyna pomalowała. <laughs> O kurde, ale się wszyscy patrzą, masakra.
Ciekawe, czy strażniczka się spojrzy.
<laughs> <laughs> Musimy źle zaparkować, to na pewno się spojrzą.
No.
<laughs> O kurde. O nie. Dobre. To, to był genialny pomysł, naprawdę. <laughs> Dziewczyna się patrzyła, dobre. Zamknę sobie szybko, bo tak głupio mi się na ludzi patrzeć. Jak mam szybkę otwartą.
I właśnie też głupio, bo mam tą jasną.
Ładny? <laughs> Malowała! Siema. A co no, Marcel?
Co ty zrobiłeś?
No wiesz, no, rozwaliłem z sarną, no to sobie stwierdziłem, że zamaluję jakoś te niedociągnięcia. <laughs>
Zejdzie?
Co?
Zejdzie?
To jest ty, kreda.
Aaaa!
<laughs> Ale mistrzostwo.
Weź w ogóle tak patrzę, tu co jest? Najpierw to Kasię poznałem.
No Kasia dwa razy cię widziała, ja ciebie nie widziałem. Krzyczy mi burza, burza. Ja mówię, gdzie? <laughs> Wracamy, a no tutaj stoi, tutaj, tutaj. Ja, gdzie? Nie widzę go.
No nie no, spoko wygląda.
<laughs> No.
Ale nie wyszło jeszcze wszystko.
Mówię, Magda, patrz, takiego byś sobie kupiła, nie? Tak patrzę, co jest?
<laughs> Ale to schodzi tak lekko, że to...
Coś dotknąłem tam, to zostało mi na ręce.
No. A i tu nawet już odpadło, zobacz.
Ale nie no, spoko.
Ale kolarze jechali, jaką bekę mieli obok.
Ale z drugiej strony już lepiej wyszło.
No.
Z tej jest zdecydowanie gorzej.
No ja jestem w szoku.
<laughs>
Nie, z tej wygląda lepiej.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film wam się podobał, chodź Kasia. Jeżeli film wam się podobał, to pokaż, pokaż Kasia, co mają zrobić.
Zostawić łapkę w górę i śpika.
Tak, i skomentować, yy, yy, czy ładnie wyglądał G S X R. Już go trochę umyłem, ale zostały jeszcze takie matowe, muszę to wypolerować w domu. No i to będzie po wszystkim. Reakcja nagrana, ale deszcz teraz zaczął padać i musimy teraz wracać do domu. No, także dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!